Hej, hej, witajcie z tej strony. W dzisiejszym krótkim materiale przedstawię wam moje zdanie na temat Bunnyx w odcinku Ephemeral, jego prawidłowej osi czasu oraz tego, jak bohaterowie mogą zapomnieć o swojej tożsamości. Oglądajcie ten materiał do końca. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami odnośnie Miraculous, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału razem z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie zrobił. Wielkimi krokami zbliżamy się do 220 tysięcy. Dziękuję za wsparcie, a teraz wracamy do tematu. Pod moimi wszystkimi materiałami na temat odcinka Ephemeral, swoją drogą dziękuję wam bardzo serdecznie za taką fajną aktywność. Widziałem komentarze, które mówiły o tym, że w tym odcinku pojawi się Bunnyx w celu uratowania całej sytuacji, jaka będzie, plus do tego wszystko bohaterowie zapomną o swoich sekretach. Nawet widziałem takie stwierdzenie, że to wszystko przez to, że odcinek będzie na styl what if, czyli co jeśli i że będzie on rozgrywał się w innej linii czasowej, takiej alternatywnej. Moi drodzy, szczerze wam powiem, że ja jestem kompletnie innego zdania na temat tego wszystkiego, o czym wam przed chwilą powiedziałem i nie uważam, że w tym odcinku Bunnyx powróci, że przez nią bohaterowie stracą pamięć i że ten odcinek dzieje się w innej, alternatywnej rzeczywistości, że tak powiem. Dlaczego tak uważam? Może zacznę od tego what if, czyli co jeśli. Ja uważam, że to odnosi się tylko i wyłącznie do samych wydarzeń z odcinka. What if, czyli na przykład co jeśli Władca Mroku zdobędzie Miracula Biedronki i Czarnego Kota, albo co jeśli Biedronka i Czarny Kot odkryją swoje tożsamości. Na takiej zasadzie bym raczej na to patrzył i wydaje mi się, że właśnie w tym odcinku dowiemy się, co się stanie, jak bohaterowie odkryją swoje tożsamości, albo co się stanie, jak Władca Mroku zdobędzie Miracula bohaterów, a zdobędzie je patrząc na oficjalny zwiastun. Tak mi się wydaje, ja tak to interpretuję te słowo what if, czyli co jeśli w tym całym odcinku, ale jak będzie, to się zobaczy. Druga sprawa to Bunnyx i cała oś czasu. Ja wielokrotnie powtarzałem wam, że nie sądzę, by w tym odcinku pojawiła się Bunnyx z samego względu, może nie na fabułę, ale na fakt, że ona już tam się kiedyś pojawiła. A żeby cały czas korzystać z jej pomocy, to niezbyt fajna sprawa, powtarzalność i tak dalej, i tak dalej, i dla nas, i dla samych twórców. Ale jeśli mielibyśmy patrzeć na aspekt fabularny i zapomnieć o tym, o czym przed chwilą wam powiedziałem, to muszę tutaj przytoczyć pewien komentarz spod mojego jednego filmu. Komentarz, który napisał użytkownik o nazwie Polios3. Pozdrawiam. Napisał on bardzo fajny komentarz, który dał mi wgląd na tę sprawę kompletnie z innej perspektywy. Posłuchajcie. Mieszanie Bunnyx w to wszystko będzie najgłupszym posunięciem twórców, skoro wydarzenia w Ephemeral nie będą na zasadzie, że Biedronka zrobiła coś sprzecznego z wytyczną osią czasu, tylko po prostu wydarzenia te staną się i tak ma być. Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja się z tym kompletnie zgadzam. W odcinku Catbank Biedronka zrobiła coś sprzecznego z prawidłową osią czasu, dlatego stało się to, co się stało, a sama Bunnyx wkroczyła do akcji, by wszystko razem z Biedronką naprawić. Tutaj natomiast, patrząc na sam zwiastun i opis tego odcinka, bohaterowie nie zrobili nic, co miałoby być sprzeczne z osią czasu. To, co tutaj się wydarzy, będzie w tej osi czasu prawidłowej, w której działy się wszystkie odcinki sezonu czwartego. Tak ma być i nic tego nie zmieni. To jest prawidłowy bieg czasu, dlatego też uważam, że wydarzenia z Ephemeral nie są umiejscowione w żadnej alternatywnej rzeczywistości, tylko w tej prawdziwej. A dlaczego moim zdaniem Bunnyx nie wkroczy do akcji? Bo nie musi. Wiecie dlaczego? Może dziwnie to zabrzmi, ale ona Wie, co się stanie w tym odcinku. Dorosła Bunnyx siedzi sobie w tej swojej norce i ma wgląd na to wszystko, co było, a ona wie, co się stanie, więc nie będzie musiała tutaj wkraczać. Dlaczego? Bo tak ma być. Poza tym Bunnyx to bohater ostatniej szansy. Jeśli stanie się coś na wzór Cat Blanc, to owszem, może się pojawiać. Tutaj nie zupełnie. Jak bohaterowie stracą pamięć i zapomną o swojej tożsamości? Wydaje mi się na ten moment, że będzie to może związane z mocą absolutną, wiecie, Władca Mroku, Mirakula Biedry i Kota, spełnianie życzeń i tak dalej, i tak dalej. Może życzenie o zapomnienie, albo cofnięcie czasu, albo pojawi się ktoś zupełnie inny z pomocną dłonią. Dużo pytań i mało odpowiedzi, ale czy teraz będziemy się nad tym głowić? Nie, nad tym głowić się już nie będziemy, bo nie ma sensu. Paręnaście godzin przed samą premierą, a ona już jutro o 9:35 czasu polskiego, więc dajmy temu czas i po obejrzeniu tego wyczekiwanego przez nas efemerala, jeśli mi się uda, zapraszam na omówienie z tego odcinka. Subskrybujcie kanał i wbijajcie na moją facebookową grupę, wszystkie linki macie w opisie, tam jak i tutaj podrzucę wam posta z linkami, gdzie obejrzycie odcinek podczas jego emisji. Udostępnijcie ten film, zostawcie kciuka w górę i komentarz, a przypnę wam serducho. Ja byłem Olchus i do zobaczenia w kolejnym materiale. Bye bye.